Trzy wnioski po hicie Newcastle Liverpool. Czy właśnie byliśmy świadkami narodzin nowej gwiazdy Premier League? Dlaczego mimo wygranej to nie był dobry mecz mistrza Anglii i który piłkarz jak najszybciej musi się ogarnąć? Jeśli chcecie być na bieżąco z meczami, to polecam Wam zaobserwować mój profil. Po pierwsze, ależ to była końcówka. Rio Ngumoha to nazwisko dzisiaj każdy kibic powinien wbić sobie do głowy. Chłopak dopiero za kilka dni skończy siedemnaście lat i właśnie został bohaterem Liverpoolu, strzelając gola na trzy do dwóch w setnej minucie spotkania. W ogóle cała ta akcja The Reds była kapitalna, od podania Salaha poprzez przepuszczenie piłki przez Szoboszlaia. Swoją drogą to Węgier grał w tym meczu na prawej obronie i naprawdę dał radę. Po drugie, niesamowity charakter pokazał Newcastle i w sumie to strasznie ich szkoda. Sroki przegrywały zero do dwóch, grając w dziesiątkę. A potem piłkarze Howe'a wyrównali i tak stłamsili Liverpool, jakby to oni grali w przewadze. Obłędne są te mecze na Saint James's Park, gdzie trybuny potrafią ryknąć i ponieść swoich piłkarzy. Eddie Howe trafił ze zmianą Williama Osuli, który strzelił na dwa do dwóch. Wielki mecz zagrał też kapitan Bruno Guimaraes. W sumie to równie dobrze mogło skończyć się trzy dwa dla gospodarzy. Po trzecie, to nie był dobry mecz Liverpoolu. Przypomnę, że do trzydziestej piątej minuty, kiedy gra toczyła się jedenaście na jedenaście, to Newcastle gniótł graczy Slota. Znakomity strzał Gravenbercha, a potem wyrzucenie Gordona trochę spadło im z nieba. Świetny był gol na dwa do zera Ekitike, bo zrobił w tej akcji bardzo dużo. A obrazkiem meczu jest dla mnie Arne Slot, który nie zobaczył tej bramki, bo dopiero wychodził z tunelu po przerwie. Tak samo zaskoczona w tym meczu była obrona Liverpoolu, znowu zdekoncentrowana, popełniająca kiksy, a Ibrahima Konate to już w ogóle zagrał dramat. Slot ma materiał do analizy, ale plusem jest to, że jego zespół nawet w takich okolicznościach zawsze potrafi postawić na swoim.